Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku dowiemy się, że pensję minimalną można podwyższać w nieskończoność.
Propozycję podniesienia płacy minimalnej. Od lipca tego roku wyniesie ona trzy tysiące sześćset złotych, od pierwszego stycznia cztery tysiące dwieście czterdzieści dwa złote, a od pierwszego lipca przyszłego roku cztery tysiące trzysta złotych. Planowana jest również znacząca waloryzacja rent oraz emerytur.
Gospodarka to nie wskaźniki, ale przede wszystkim miliony miejsc pracy i pensje, wynagrodzenia, wynagrodzenia ludzi, które powodują, że poziom życia może być lepszy, może być co rok, co kwartał lepszy i to jest nasze podstawowe dążenie.
No tak, jeżeli chcemy, żeby naszym obywatelom zarabiało się lepiej, wystarczy podnosić minimalną krajową w nieskończoność. Tylko pytanie, dlaczego podnosimy tak wolno? Jeżeli to nie wpływa negatywnie na rynek, no to może od razu podnieśmy do pięciu sześciu tysięcy. Przecież drukarka i tak wytrzyma. Jeżeli jesteście ciekawi, jak działa podwyższanie minimalnej krajowej, to przypomniał mi się post Emila Krawczyka z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w którym pokazał na przykładzie piekarni, jak działa wzrost minimalnej krajowej. Zatrzymajcie film, żeby sobie przeczytać.
Dzisiaj na Radzie Ministrów przyjęliśmy założenia do waloryzacji przyszłorocznych rent i emerytur. Waloryzacja jest przewidywana na poziomie dwanaście i trzy dziesiąte procent.
Niestety z wiadomości nic więcej nie będzie, za to zobaczmy, co wczoraj fakty powiedziały na temat urodzin Jarosława Kaczyńskiego.
Jarosław Kaczyński ma urodziny. To również urodziny Lecha Kaczyńskiego, więc zamiast wyborczych wieców wizyta na Wawelu. Te urodziny to dziś centralne wydarzenie partii. Jest prezes, większość ważnych polityków PiSu, jest ideologiczne. Takie przesłanie.
Na ulicach naszych miast odbywają się parady nie mające nic wspólnego z równością.
Typowe jak na T V N wyśmiewanie się z tego, że ktoś urodziny spędził w kościele.
Inne partie przypominają PiSowi i prezesowi, czym są realne problemy kraju.
Podwyżka cen, inflacja trzynaście procent.
Lewica w raporcie o stanie państwa udowadnia, że władza dba głównie o swoje interesy.
Jako jedyna tego dopilnuje. Dziś kolejny raz przypominamy.
Stworzyło kastę bogaczy na garnuszku Prawa i Sprawiedliwości.
Odbiera nam prawo do podstawowych świadczeń i usług medycznych, jak procedury in vitro, dostęp do badań prenatalnych, czy wreszcie do przerywania ciąży.
Nie no, ten T V N jednak spoko jest. Jest jakaś sprawa, pokazuje zdania wszystkich największych ugrupowań w Sejmie, bo przecież wszystkich pokazali, nie?
Emocje ciągle wzbudza komentarz prezesa, który temat śmierci kolejnej ciężarnej kobiety, której odmówiono koniecznego przerwania ciąży, nazwał propagandą i urojeniem i się przy tym upierał.
Powiedziałem stuprocentową prawdę.
Odruchem jest złość i niezgoda, bo to zapisu absurdalnie zaostrzono prawo antyaborcyjne.
Dzisiejszy odcinek to istna kumulacja, bo do dzisiejszego wydania dołącza jeszcze Polsat i pan Dąbrowski ze swoim programem, w którym pokazał, jak wyglądają statystyki do spraw aborcji.
Jeżeli w Polsce aborcja byłaby legalna, wiele kobiet by y, żyło, tak?
Oczywiście. Tak, bo aborcja ratuje życie, tak jak w przypadku pani Doroty.
To chciałbym jeszcze, żeby pani odniosły się do danych, które, które to są dane W H O, mówiące o śmiertelności matek w, cią- w czasie ciąży lub maksymalnie czterdziestu dwóch dni po jej zakończeniu, liczby na sto tysięcy żywych urodzeń, z których wynika, że w dwa tysiące dwudziestym roku w Polsce zanotowano dwa takie zgony na sto żywych urodzeń.
Bardzo często ratuje życie.
W Czechach trzy i cztery dziesiąte, w Danii cztery i siedem dziesiątych, w
Więcej.
Spokojnie. Zaraz panu odpowiem.
Finlandii osiem i trzy dziesiąte, w Niemczech cztery i cztery dziesiąte, w Stanach Zjednoczonych dwadzieścia jeden. No, to by oznaczało, w tych krajach aborcja jest dozwolona do dwunastego tygodnia. To by oznaczało, to albo i dłużej w zależności od różnych przypadków, to by oznaczało, no, po, po pierwsze, że albo polscy lekarze dobrze pracują, mówiąc krótko, i tych
Albo i dłużej.
Albo kobietom udaje się na czas wyjechać dzięki
zgonów nie ma, no, albo...
Państwo na, fa- na, fa- na fałszywej.
aborcyjnemu Dream Teamowi. Zapła- Aborcyjny Dream Team zapłacił dwadzieścia tysięcy za to, żeby pacjentka, której lekarze nie pomogli w Polsce, mogła wyjechać do Holandii. W styczniu na posiedzeniu Parlamentarnego Zespołu do Spraw Praw Reprodukcyjnych była dyrektorka holenderskiej kliniki, która ratuje polskie kobiety.
Pani poseł, czyli, czyli nie dopuszcza pani do możliwości taką, pani, i tylko ostatnie proszę odpowiedzieć tylko na moje pytanie, czyli nie dopuszcza pani możliwości takiej, że legalna aborcja tak naprawdę sprawia, że śmierci kobiet jest więcej?
Co więcej, muszę pani poseł coś powiedzieć. Nie no, panie redaktorze, naprawdę, to jest jakaś fałszywa hipoteza. Najpierw chciałabym powiedzieć o tym, że często udaje się pacjentkom po prostu wyjechać na czas. Po pierwsze, zapraszam e, pana do tego, żeby zobaczyć relację z posiedzenia styczniowego zespołu.
No, patrzę na dane W H O, więc...
Oczywiście później pani Kotula napisała, że statystyki są tak naprawdę trzy razy wyższe. Jeżeli mnie matematyka nie myli, dwa razy trzy to sześć, czyli dalej ten wskaźnik jest niższy od Finlandii.
Kaczyński, na pańską głowę spadają te tragedie, te śmierci.
Już jutro Donald Tusk pojawi się w Kłodzku, potem w Jeleniej Górze, a także we Wrocławiu. Koalicja Obywatelska rozpoczyna spotkania na Dolnym Śląsku i przypomni między innymi o ciągle blokowanych środkach unijnych.
O, parę odcinków temu zapytałem się, czy T V P pokazuje Tour de Pologne innych partii, ale jak widzę, T V N pokazuje tylko za to swojej partii. To już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!